Udało mi się wygrać licytację na Allegro, gdzie był do wygrania cały zestaw elektrośmieci. Wygrałem to za pięćdziesiąt dwa złote i ciekawostka, w ostatnich dziesięciu sekundach dołożyłem złotówkę i stwierdziłem, czemu nie? I tą złotówką wygrałem. Zaczynaj. Pierwszą, najważniejszą rzeczą, jaką udało mi się wygrać, są te kable. Żartuję. One najprawdopodobniej będą działać, więc przejdźmy może do rzeczy, które są bardziej ekscytujące. Zobaczcie tylko na ten RAM, piękny O C Z. O C Z nie ma już na rynku od pięciu lat, mniej więcej tak, ale te kości ROMu są po prostu piękne. Zobaczcie na to. Ten radiator, to nie jest radiator, ale ten heatpipe to jest cudo techniki. Szkoda, że już więcej takich nie robią i zamiast tego na ramach mamy pełno R G B. Skoro położyłem tam RAM, połóżmy tam również kable SATA. Uwaga, uwaga, pora na chłodzenie! Arctic Freezer Pro siedem. Nie mam pojęcia, co to jest dokładnie za chłodzenie. Wiem, że nie lubię sposobu montowania tych wentylatorów oraz w ogóle tych wentylatorów, ale jest to chłodzenie wieżowe. Mocowanie tego chłodzenia jest bardzo dziwne. Mamy mocowanie najprawdopodobniej na siedem siedem pięć, po trzy heatpipe'y na stronę. To są po prostu chyba trzy długie heatpipe'y. Czteropinowa wtyczka procesora, więc jest to postęp. I to chłodzenie jest bardzo, ale to bardzo brudne. Au, au, au. Okej, odłóżmy to w miejsce, w którego będę mógł to później łatwo zebrać i wyrzucić. Ten pojemniczek wygląda idealnie. Podoba mi się, jak to chłodzenie zaczyna wyglądać. Ło, ile syfu. No okej, to jest jakiś postęp. Załóżmy powrotem na miejsce. Okej, wygląda to dużo lepiej. Mam nadzieję, że uda się tego chłodzenia użyć do czegoś przydatnego, do jakiegoś przyjemnego projektu. Zostawmy to o tutaj. I teraz uwaga, uwaga. Coś, na co wszyscy czekali. Karta telewizyjna Philipsa. To jeszcze nie wszystko. Mamy jeszcze jakąś dziwną kartę dźwiękową. Kartę telewizyjną WinFast. I wszystkie są na P C I oraz kartę bezprzewodową D-Linka. Co to za standard? Wireless G. Czujecie tą prędkość pięćdziesiąt cztery megabity na sekundę. Całkiem ładne te karty. Mam nadzieję, że będą działały. A przynajmniej ta karta telewizyjna Philipsa. Złącza wyglądają pięknie, chcę ją włożyć do swojego peceta. Zobaczcie na te wszystkie wtyki R C A, S-Video. Będziemy mogli ją użyć do nagrywania staffu, może ze starych konsol, jeżeli jakąś kiedyś kupię, bądź komputerów z wyjściem odpowiednim, więc nie mam pojęcia, czy to działa. I teraz, uwaga, uwaga, Radeon sześć tysięcy osiemset siedemdziesiąt. Ta karta wymaga dwóch sześciopinowych wtyczek. Boję się o <laughs> rachunki za prąd, jeżeli postanowię tą kartę do czegoś użyć. Jest ona również zakurzona, ale być może będzie dobrą podstawą do nagrania filmu, jak wyczyścić kartę graficzną, więc wyczekujcie takiego wkrótce. Ale muszę przyznać, że ta karta jest piękna. Kocham wygląd karty A M D, nieskomplikowany, po prostu jakiś prostopadłościan. Płyta główna Asus P pięć Q D.
Całkiem przyjemna płyta z, nie wiem jak to nazwać, szybko złączką do przedniego panelu. Jest to trochę wygięte, ale da się to szybko naprawić. Szczerze mówiąc, nie lubię tych złączek i wolę wpinać przewody bezpośrednio do płyty, ale skoro już jest, zawsze to jakiś plus. Teraz, co to jest za procesor? Czy to jakiś Pentium cztery? Core dwa Duo? Q osiem tysięcy dwieście, Q osiem sześćset? Nie. To jest Core dwa Quad Q dziewięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt. Piękny procesor, cztery rdzenie, dwanaście mega cache'u. dwanaście mega, to jest dwa razy więcej niż ma mój procesor, moja i piątka. Jest trochę zakurzona, ale nie jest to tak tragiczne jak pozostała część, chociażby chłodzenie czy karta graficzna. Ta płyta zajmuje dosyć sporo miejsca, więc odłóżmy ją, bo to jeszcze nie wszystko. Zapomniałem wspomnieć, w zestawie jest również zaślepka na tylny panel. Pora na zasilacz. Jest to Corsair siedemset pięćdziesiąt watów. Jestem całkiem podekscytowany myślą o tym zasilaczu. Zobaczcie, ile przewodów z niego wychodzi. Gorzej, jeżeli wybuchnie na tym biurku, ale o tym się jeszcze dzisiaj przekonamy. Chociaż mam nadzieję, że nie wywalę prądu w domu, <laughs> gdyż jest a, dwudziesta druga. Zacznijmy sprawdzać, czy rzeczy, które tu mamy, działają. Czego zacznijmy? Od płyty głównej. Płyta główna. Wymienimy procesor na coś, czego jest mi mniej żal stracić, jeżeli płyta by go miała usmażyć, chociaż czekajcie, jeżeli płyta główna miała usmażyć procesor, to już go usmażyła. Zostawmy tego Q dziewięć pięć pięć zero na miejscu. Zamiast Corsaira, jak na razie wezmę zasilacz, który wiem, że jest sprawny. Ok, przyniosłem zasilacz, jest to trzystupięćdziesięciowatowy Antec. Nie jest to jakaś bestia, ale przynajmniej wiem, że ma zabezpieczenia. Nie spali mi domu, jeżeli coś pójdzie nie tak. Potrzebne przewodziki. dwudziestoczteropinowe zasilanie płyty głównej. Jak się to śmiesznie przyczepia. Jeszcze przydałoby się zasilić procesor. Gdzie jest końcówka zasilania procesora? Okej, trzymam ją w ręce. Jest to tylko czteropinowa końcówka, ale to powinno raczej działać, jeżeli w ogóle ma zadziałać. Chłodzenia jak na razie nie potrzebujemy. Przydałby się przycisk, gdyż dlaczego używać śrubokręta, skoro możemy użyć przycisku? Oraz jakiś RAM. Może nie ten O C Z na początek, gdyż może być on uszkodzony. To wygląda dobrze. Gigabyte D D R dwa pięćset trzydzieści trzy. Okej, to jest szybszy RAM, weźmiemy ten szybszy. Patrzcie, jaki śmieszny smerf. Też chcę w przyszłości takie plomby gwarancyjne. Montujemy. Który to będzie slot? Najprawdopodobniej ten? Tak zgaduję. Czy naprawdę... Specjalnie popatrzyłem, czy dobrze ten RAM montuje. Włożyłem go na odwrót, więc wychodzi na to, że zostało nam to zasilić i sprawdzić, co się stanie. Nie, przepraszam, głośniczek. Głośniczek jest ważną częścią. Okej, jeżeli płyta będzie chciała coś nam zasygnalizować, przynajmniej będzie mogła to zrobić. I co, zostało nam trzymać kciuki, żeby to nie wybuchło. Chociaż najpierw przydałoby się tą płytę zasilić. Podłączmy jeszcze wentylator, czemu nie? Będziemy wiedzieć, czy wentylator się obraca. Uwaga.
Co to były za dźwięki? Wydaje mi się, że coś z tym zasilaczem może być jednak nie tak. Nie podobało mi się te odgłosy. Wymieńmy go na coś innego. Przyniosłem coś innego. Co prawda boję się tego używać całkiem. Jest to bardzo leciutkie. Czy to ma w ogóle... Tak, ma dwudziestoczteropinową wtyczkę, ale nie ma żadnej blokady, więc musimy to zamontować ręcznie. Grubość tych kabli mi się bardzo nie podoba. Okej. Wentylator się obraca. Żadnych BIOS code'ów. Procesor ewidentnie zrobił się ciepły. Co to dla nas znaczy? Jeszcze nie wiem. Może powie nam karta diagnostyczna. Odłóżmy na razie ten wentylator. Okej, to wyglądało... To były chyba trzy długie i trzy krótkie. Co to za BIOS? Dowiedzmy się na stronie producenta. A M I BIOS. One long, three short. Extended memory failure. Okej. Czyli RAM. Co jeżeli zmienimy RAM do innego slotu? Tutaj na szczęście kontroler pamięci, na szczęście albo na nieszczęście, kontroler pamięci jest w płycie głównej, więc nie ma to nic do czynienia z procesorem. Nie robi się on jakoś bardzo ciepły, ale myślę, że możemy przyłożyć takie chłodzonko. Czemu nie? Wentylatorek, jeżeli nie będzie zbyt głośny, to też może się trochę poobracać. Okej, sprawdźmy to. Au! Co ten wentylator robi? Okej, dalej trzy. Więc wentylatorowi podziękujemy może jednak za jego gościnny udział. I obróćmy to chłodzenie, tak będzie chyba lepiej. Więc wymieńmy kość ramu na od razu na bombę. O C Z. Ciągle to samo. Kość Kingstona jest raczej sprawna. Przełożmy ją może do tego slotu. Dalej to samo. Jeszcze inny slot. Czemu nie? Tego jeszcze nie sprawdzaliśmy. Chociaż wydaje mi się, że mogliśmy go sprawdzać na początku. Załóżmy kartę graficzną i zobaczmy, co się stanie. Może nie od razu Radeona. Będziemy by aż tacy YOLO. Nie mogę znaleźć innej karty graficznej. Ona tutaj na pewno gdzieś była. A więc karta graficzna na miejsce. Mam nadzieję, że nie wyjdzie jakoś specjalnie ze slotu. Przewód sygnałowy, stary dobry D-sub. Zmieńmy wejście na monitorze P C. Co się wydarzy? Coś widzicie? Może? Fingers crossed. Zobaczmy, co się stanie. Wentylator jest za głośny. Nic się nie dzieje. Więc może tym razem sprawdźmy, jaki kod błędu wystarczy. Albo spróbujmy to uruchomić bez pamięci. Okej, długie i dwa krótkie. Co to oznacza? A M I. BIOS ROM? Okej. Karta jest sprawna, więc przynajmniej była. Coś się tutaj dzieje. Podłączmy kartę. Podłóżmy ją tak. Co się stanie? D trzy.
Bez ramu mamy D trzy. I co oznacza D trzy? Ale to dobrze, bo to znaczy, że BIOS działa. Mm, A M D jeden, D dwa. Starting memory sizing next. Ok. Więc ewidentnie jakiś błąd z pamięcią. Spróbujmy zamontować kości w dual channel. Co mówi instrukcja? Wychodzi na to, że jest to obojętne, do jakich slotów to zamontujemy. Nie będę na to narzekał. Chociaż może trochę będę. Włóżmy RAM również z aukcji do z tych slotów. Tylko może niech całe będą w tym slocie. Trzy razy kod trzy A siedem osiem. Ok, coś się dzieje. osiemdziesiąt. Chyba skończyliśmy na osiemdziesięciu. Co oznacza osiemdziesiąt? osiemdziesiąt. The keyboard test has started. Ok. Wygląda, jakby to działało. Zacznijmy kartę graficzną. Może coś tutaj podłożę, żeby karta na pewno nie wyszła ze slotu. Ok, to chińskie pudełeczko wygląda na odpowiednie. I sprawdzamy. Czemu to się nie uruchamia? Ok. Coś się dzieje na pewno. dwa A. Słyszeliście to? Mamy to! Przydałaby się nam jakaś klawiatura. Dobrze, nie mamy boot device. Czy mam jakąś klawiaturę na wierzchu? Mam. Ja bym nie, nie miał. Elektrośmieciarz by nie miał. Okej. Wyłączmy to. I podłączmy klawiaturę. To będzie najprawdopodobniej właśnie ten port. I uruchamiamy. Delight. Na dobry start. Nie podoba mi się, dlaczego to zajmuje tak długo. Ok. F jeden to run setup. Main. System information. Core dwa Quad Q dziewięć pięć pięć zero D A na pewno go dobrze wykrywa. Oraz dwa gigabajty ramu. Jej Tweaker, czy pokaże mi napięcia, a raczej taktowania? C P U Configuration, F S B, Cache jeden, Cache dwa. Widzicie te dwanaście megabajtów cache'u? Chipset, North Bridge Configuration, nie mamy tutaj nic. Power Hardware Monitor, sprawdźmy to. Czy to się zawiesiło?
Okej, siedemdziesiąt jeden stopni. Spróbujmy bardziej docisnąć ten cooler. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt siedem, co się dzieje? Czemu jak go bardziej dociskam, to temperatura wzrasta? To nie powinno tak wyglądać. Napie-, na napięcia nie ma co zwracać uwagi. Ten zasilacz ewidentnie nie jest wystarczająco dobry. Okej, to działa, wyłączmy to. Dobrze. Podoba mi się to, szczególnie, że ten procesor działa. Wygląda na to, że rzeczy, na których mi prawie najbardziej zależało, czyli RAM, procesor działają. Spróbujmy uruchomić kartę bez zasilania. To nie ma prawa wypalić. A, potrzebuję jeszcze przejściówki na D-Sub z D V I. Zaraz to się spróbuję załatwić. Tym sposobem straciłem całą wizję z głównego komputera. Zamontujmy to i to. Okej, jak na razie po prostu liczę na informację, że karta nie jest zasilona. Wentylatory się obracają, one są cichutkie. W porównaniu do tej karty, którą słyszeliśmy przed chwilą. Cokolwiek się pokaże na ekranie. Raz, dwa, trzy. Wcześniej już mieliśmy podobny błąd, ale nie mamy żadnego obrazu. Niestety. Potrzebujemy lepszego zasilacza, więc to chyba przyszedł czas na sprawdzenie Corsaira. Więc co złego może się stać? Ale zanim sprawdzimy Corsaira z tą konfiguracją, wymontujmy to na razie. Ściągnijmy chłodzenie. RAM może zostać. Przycisk mi się jednak przyda. Teraz odłóżmy to w miarę bezpieczne miejsce i użyjmy płyty, na której mi tak bardzo nie zależy. Przewód dalej nam będzie potrzebny. I przynosimy większą broń. Podoba mi się, jak on śmierdzi, ale nie jest to zapach spalenizny. Może będzie dobrze? Ile tych przewodów tutaj jest? Jakieś zasilanko. Wystarczy nam w tym przypadku dwadzieścia pinów. Na tej płycie ostatnio próbowałem to wylutować, to gniazdo, ale nie wygląda na... Też nie musimy tego podpinać, żeby sprawdzić, czy zasilacz działa. Gdzie jest przycisk? To jest pytanie. Tutaj jest. Tak to jest, kiedy nie ma się porządku. Ja bym się od niego trochę odsunąć. Nie wiem, czy to możliwe. Okej, jeszcze nic nie wybuchło. Wentylator ruszył. Okej. Wyłączmy go jak na razie. Sprawdźmy napięcie. Tutaj mamy multimetr. Powinniście coś widzieć. Weźmy dla przykładu tego Molexa, masa i pięć voltów. Gdzie jest przycisk? Tutaj. Mamy pięć voltów. Dobrze. Zasilacz ewidentnie wymaga czyszczenia, ale to zostawimy, kiedy będę miał kompresor. dwanaście voltów. On ma chyba dwie linie. Tabliczka jest pod spodem, nie zobaczymy teraz tego. dwanaście voltów, więc zostało nam jeszcze trzy i trzy. Zostawmy masę w Molexie. Czemu mi się tak ręce trzęsą? To jest dziwne. Czy włożymy to w ten sposób? Nie. Chyba nie widzicie w ogóle tego, co się pokazuje na wyświetlaczu. trzy, trzy pięćdziesiąt pięć, trzy trzydzieści. Powinno być trzy przecinek trzy, więc trochę to mało. Okej, rośnie. Jednak nie. Ale trzy wolty. Lepiej, żeby było raczej mniej niż za dużo, gdyż wtedy nie powinno nam usmażyć podzespołów. Okej, skoro zasilacz działa, jest dosyć głośny, trzeba mu to przyznać, ale działa. Zabierzmy multimetr, wyłączmy go. Przycisk zostawiamy. Płytę główną zabieramy. Dlaczego to nie wychodzi? Bierzemy do łapek Asusa z powrotem. Asus. Tutaj był power switch. Wszystko jak na razie idzie zgodnie z planem. dwadzieścia cztery pin. Wpinamy również do płyty.
Teraz zasilanie procesora. Gdzieś tu musi być. Zasilanie karty graficznej. To jest chyba zasilanie procesora. No właśnie. Mamy już poprawną wtyczkę. Bierzemy Radeona. Tutaj przydałaby się z powrotem ta podkładka. Ok, przesuńmy to w ten sposób. Sygnał. Nie w tą stronę. Od razu lepiej. Tutaj mamy jedno złącze. Czy są tu jakieś L E D? Nie ma tu L E D ów, przykro mi. Jedno złącze i tutaj drugie złącze. To co, kopiemy bitcoiny? Może Monero? Albo Ethereum? Ok, chłodzenie załóżmy. Ten radiator jest ciepły. <laughs> Trzymamy kciuki. Ta płyta potrzebuje chwili czasu, żeby naładować kondensatory. Czemu to nie reaguje? Nie podoba mi się to. To ewidentnie jest zasilanie. Power switch. To jest power switch. Dlaczego to nie reaguje? Spróbujmy bez karty graficznej. Muszę załatwić, widzę teraz światło jeszcze z drugiej strony, ale jak na razie powinno być wystarczająco dobrze. Nie działa. Czemu to nie działa? Co zepsułem? Źle podpiąłem power switch, podpiąłem go obok. No, od razu lepiej. Wyłączmy to. I pora jeszcze raz, chyba już trzeci raz, na Radeona. Od razu podłączenie monitora. Jedna wtyczka sześciopinowa, druga wtyczka sześciopinowa. Jeszcze nic nie wybuchło. Okej, ale nie mamy nic na monitorze. Jaki mamy kod? osiemdziesiąt. Co oznacza kod osiemdziesiąt? Oraz dwa krótkie piknięcia. Zacznijmy od głośnika. Okej, teoretycznie RAM, ale to raczej nie to. osiemdziesiąt. The keyboard test has started. Może ja po prostu nie jestem wystarczająco cierpliwy. Podłączmy klawiaturę. Czemu nie? Niech im będzie. Klawiatura podłączona. Ruszyło. osiemdziesiąt pięć tym razem. Co oznacza kod osiemdziesiąt pięć? Wygląda na to, że to jest dalej konfiguracja jakby wstępna. Poczekajmy dłużej. trzydzieści osiem, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt pięć. Na tym się zatrzymuję. Ok, pozbądźmy się karty graficznej w takim razie, a przynajmniej tego modelu. I wróćmy do starej, dobrej Nvidii. Co to jest Nvidia? Nvidia siedem tysięcy sześćset G S. Sprawdźmy to. Ok, tutaj nie potrzeba przejściówki. Zobaczymy, co się stanie. dwa A. Ok, monitor się włączył. siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt pięć. Ok, czyli wygląda na to, że aktualnie mamy informację o tym, że wyładowana jest bateria, a raczej, że zostały zresetowane ustawienia BIOSu. Więc osiemdziesiąt pięć oznacza, że tutaj wszystko działa poprawnie. Więc może podłączamy to do złego portu. Wyjdź. Ok, dzięki. Próbujmy. Jeszcze raz. Radeona. Zasilmy go, gdyż karta graficzna powinna być zasilona. Jedna wtyczka, druga wtyczka. A teraz próbujemy użyć przewodu H D M I. Zmieńmy źródło na H D M I.
Prywatny parkiet.
Na H D M I, a nie na tuner telewizyjny.
Na ulicy widziałem kłodę z
Ok, H D M I jeden pokazało się jako dostępne źródło. Czy zobaczymy coś na monitorze? Proszę. osiemdziesiąt pięć. Brak sygnału. Czyli wychodzi na to, że ta karta graficzna jest niesprawna. Niestety. O, jaka szkoda. Czy mam jakieś nowe pomysły? Chyba nie. Może źle leży w slocie i... Okej, to może być jakaś przyczyna. Więc tym razem będziemy ją trzymać w ten sposób i zobaczymy, co się stanie. Złapało sygnał. osiemdziesiąt pięć. Dalej nie ma sygnału. Przykro mi. Wychodzi na to, że ta karta graficzna jest niesprawna. Teraz spróbujmy jeszcze w takim ułożeniu. Dlaczego by nie? trzydzieści osiem, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt pięć i dalej brak sygnału. Więc wychodzi na to, że prawie wszystkie najważniejsze rzeczy są sprawne. Przerzućmy się jeszcze na działającą kartę. To wygenerowało jakieś ciepło? Chyba odrobinkę. I zamiast tej karty włożymy dwie karty na P C I. Wybierzmy D-Linka oraz kartę dźwiękową. Dlaczego by nie? Jakaś dioda się tam świeci, ale wy tego nie widzicie. Przy karcie D-Linka. Załączyło się. Ok, wcześniej nie zobaczymy żadnych informacji o kartach. Może jednak dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów V RAM w karcie graficznej. To jest moc. Run setup, tap to display. Więc jeżeli nie powodują crasha komputera przy starcie, uznajmy, że są sprawne. Przynajmniej na razie. Zresztą nie będą one dużo warte. Już raczej nigdy. Zostały nam jeszcze karty telewizyjne. Czy coś się pokaże? Ok, Samsung. Przy karcie WinFasta jest zielona dioda. Mamy obraz. Fan error. Nie dziwię się. View fan error. Nie dziwię się, nie ma żadnego podłączonego. Ale wychodzi na to, że wszystko oprócz karty graficznej jest sprawne. Więc podsumowując, zasilacz mógłbym sprzedać za spokojnie siedemdziesiąt złotych. Procesor jakieś trzydzieści, płyta też trzydzieści. Są to ceny raczej niskie, żeby szybko się tego pozbyć. Chłodzenie myślę, że dziesięć złotych. Jeżeli bym chciał to sprzedawać, na pewno wyszedłbym na plus, ale zobaczcie na te ramy. Ja się ich nigdy nie pozbędę. Dzięki za oglądanie tego ciekawego filmu. Szczęśliwie wyszedłem na plus. Jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!